Hej, a ja Cię witam. Słoneczko mi świeci po oczach, więc może będę robiła takie miny. To <laughs> przepraszam, jakbym zjadła cytrynę. Kochani, zastanawiałeś się kiedyś, zastanawiałaś, kim chciałabyś być? Czasem jest tak, że żyjemy, żyjemy, żyjemy i mówimy, że jest nam źle, nasze życie nam nie pasuje, nie odpowiada, nie jesteśmy w tym miejscu, nie jesteśmy tym, kim chcielibyśmy być, nie spełniliśmy swoich marzeń, nie zdobyliśmy sukcesów, nie doszliśmy do celu i tak dalej. A ja Ci powiem tak, jesteś tam, gdzie masz być. Dokładnie w tym miejscu. Dlaczego? Wyobraź sobie, że dostajesz jutro propozycję bycia dyrektorem jakiejś wielkiej firmy. Dostajesz propozycję bycia lotnikiem. I tak możesz sobie wymieniać. I co, jesteś gotowy, gotowa na to? Oczywiście, że nie. Byłbyś w szoku. Oczywiście byś odmówił. Nieliczni podjęliby wyzwanie. No dobra, jest propozycja, no będę próbował, ale ile przede mną pracy, nauki, czasu i tak dalej. Więc kochani, ktoś dobrze wie, gdzie jesteś, w którym miejscu jesteś. Przecież to ty sam, każdy z was, każdy z nas wybierał po kolei. Tak jak w sklepie, wchodzisz z wózeczkiem, wybierasz sobie do koszyka zakupy, potem przyjeżdżasz do domu i je konsumujesz. I nie masz pretensji do całego świata, że inni jedzą lepiej, że jedzą droższe rzeczy, a ty nie możesz. Przecież ty sam włożyłeś do tego koszyka te, a nie inne produkty. A kto ci zabronił włożyć coś innego? Tak samo jest w życiu. Inni wybierają drogi trudniejsze, wspinają się, jakby wspinaczka górska, zdobywają szczyty, idą kamienistą drogą po zakrętach, ktoś im podkłada kłody i tak dalej. A ty chciałeś siedzieć na kanapie, nic nie robić. Jedyną rzeczą, która była, to poużalać się, pobiadolić, wypalić kilka papierosów, ponarzekać sobie od rana do wieczora, obejrzeć telewizję i finał. No i teraz się dziwisz, że jesteś tu, w tym miejscu. 10 lat tu byłeś, 20 lat tu byłeś i dalej siedzisz, tkwisz i nic ze swoim życiem nie robisz. No właśnie, jak to mówią, co zasiejesz, to zbierzesz. Każdy zasłużył na coś w tym naszym życiu. Każdy coś osiągnął. Jeden więcej, drugi mniej. Zaczekamy chwileczkę, bo kroki będzie słychać.
Tak jak mówię, jeden więcej, drugi mniej. Jak biegniesz do sztafety, jeden dobiegnie szybciej, drugi wolniej, trzeci w ogóle nie zakończy tej sztafety. Kochani, tak jest już w naszym życiu. Musisz się z tym pogodzić. A jeżeli nie chcesz, no to dąż do celu. Bądź ambitny, pracuj, poświęć się. To nie ma tak, że pstryk ktoś dostaje za darmo. Ktoś dostał złoty medal, ktoś dostał statuetkę. To jest praca, wyrzeczenia. Ale jak ty myślałeś, że za darmo życie ci coś daje? Nie, kochany, kochana. Więc od dzisiaj nie narzekaj. Zamiast tego zacznij się cieszyć. Podziękuj za to, co masz, za to, co osiągnąłeś. Zobacz, masz dach, nie jest dziurawy, nie kapie ci na głowę. Otwierasz szafkę, masz kawę, masz ciepłą strawę, więc dziękuj za to. A chcesz mieć więcej, to musisz się postarać, bo nikt prezentów nie robi. Paczki nie przypłyną do ciebie same. Adresat je nie zaadresuje, póki ty nie zaadresujesz do świata swoich potrzeb, swoich marzeń i nie zaczniesz działać. A ludzie się boją nawet pomyśleć, nawet pomarzyć, nawet uwierzyć. Czasami rozmawiam z wami i tak ciężko komuś uwierzyć. Takie proste rzeczy, jak ja mówię, uwierz, zaufaj, życie ci się zmieni. Nie, ludziom ciężko jest to zrobić. Nie wiem, brak twojej wiary. Słaba wiara donikąd nie prowadzi. Słaby człowiek zawsze zostaje w tyle. No i takie są zasady. No musimy poczekać. Tu sobie wędrują ludzie, spacerują. Bo jest naprawdę przecudownie. Jest tak cudownie, jest tak przepięknie, jest tak cieplutko, że mam ochotę cię w tej chwili przytulić. Tak, ciebie, jeżeli mnie oglądasz. Człowiek sobie nie zdaje sprawy, jakie rzeczy małe potrafią zdziałać cuda. Jak słońce, pogoda, śpiew ptaków, to, że mogę tu siedzieć, dają tyle powera, tyle energii, tyle miłości, tyle radości.
Bo każdy z Was myśli, żeby być szczęśliwym, to trzeba mieć od razu nie wiadomo co. Portfel pieniędzy, porządną furę, jakieś wakacje na Hawajach i wtedy będziesz szczęśliwy. Zobacz, ja to traktuję jako wakacje. Te 3 godziny, które mam teraz dla siebie, to są moje wakacje. To jest mój urlop. To jest moja bajka. To jest moje szczęście. To jest moja radość, którą się mogę podzielić z wami. No to kocham cię bardzo, pozdrawiam, życzę cudownego dnia, słonecznego, pięknego, takiego jak u mnie. Kocham was bardzo. Buziaczki.